Witam. Zawsze chwalę notesy. Dzisiaj nie będę chwalił. To coś to najgorszy notes na świecie. Jak to zobaczycie, nie kupujcie, nie polecam. Dziękuję za uwagę. Że co? Że za krótko? No dobra, to dodam kilka szczegółów. Byłem w zeszłym roku w Holandii, tam skradziono mi notes Midori, w związku z tym kupiłem coś, cokolwiek, żeby mieć notes, no i padło na takie coś. No, zamienił stryjek siekierkę na kijek. To pierwszy notes, który tu jest szpiczasty na brzegu. Cena 50 centów oddaje jego wartość, a może i nawet zawyża. W środku spirala, dość twarda. Jakby tak walnąć kogoś w grdykę tym grzbietem, na pewno można by zabić. Także to zabójczy notes. No nie ma bardzo, chyba nadaje się też i do notowania, bo samo się zamyka. Jak próbuję tutaj, to nie chce leżeć za diabła. Papier może i w miarę dobry, ale co z tego, jak cała reszta do kitu. Spróbujcie tu pisać. Co przyłożę rękę, to on się zamyka. Nawet potrafi trzasnąć porządnie ta okładka. No nie biorę pióra do ręki, bo nie chcę, żeby mi go uszkodził ten notes. Zobaczmy tutaj kawałek dalej, jak się da na tym czymś pisać. Tu się nawet za dobrze kartek nie da przewracać. Ta sprężyna jest źle zaprojektowana. Co naciskam, no to notes się zamyka. On jest na grzbiecie wypukły, w związku z tym dociśnięcie powoduje, że on się zamyka. Nie da się też nawet i pisać z tej strony, bo tu przeszkadza ta sprężyna. Ręka, jak dochodzę do końca kartki, to po prostu znowu podnosi mi ten przód, a jak docisnę, to też niewiele to pomaga. W ogóle to ktoś projektował chyba w szale, ciemnym widzie jakimś. Nalał tej farby tyle, że te linie są tak agresywne, że po prostu gubi się to, co się pisze. Tutaj jest taka górka, w związku z tym ręka jeździ w jedną i w drugą stronę, notes się przewraca, kołysze, wybija po prostu, o proszę, wybiło mi ołówek. Gdybym miał pióro, to by mi trzasnęło tą stalówką gdzieś tam. Z tej strony jak piszę, to się zamyka. No i co, czy mam trzymać z drugiej strony? A to i tak jest wtedy z górki i pod górkę pisanie. Jak wiadomo, pod górkę to nie jest dobrze. Proszę bardzo. No to w ogóle, no nie wiem, powiedzieć, przesunąć w tą stronę, no to też, no to można ewentualnie grać w okręty, żeby ktoś nie widział przy takim notesie i tyle, do niczego więcej on się nie nadaje. No, fatalne wykonanie, twarde okładki walą po grzbiecie, na dodatek kartki się przesuwają w wszystkie możliwe strony, potem to tak wygląda, że wystają w różnych kierunkach. Kratka tutaj też jakaś taka zmutowana, powiększona, na dodatek farby znowu tak sporo, że ona tutaj dominuje na tej stronie. No ja nie wiem, jak jeszcze można tutaj by było ponarzekać na ten produkt. W każdym razie moim zdaniem zasługuje on w 100% na miano najgorszego notesu, z jakim miałem do czynienia w swoim długim, jak powiedzieć, doświadczeniu, długich doświadczeniach z tego typu notesami. Nie polecam. Mam nadzieję, że tym razem dobrze uzasadniłem. Dziękuję za uwagę po raz wtóry.